Nie ma rezultatu. Polacy są mądrym narodem i oceniają sprawczość rządu, a w niektórych obszarach nie ma tej sprawczości, dlatego że Andrzej Duda blokuje reformy. Jestem przekonany i mogę się z panem redaktorem założyć, że po wyborach prezydenckich, w momencie, w którym Rafał Trzaskowski zostanie prezydentem, w co głęboko wierzę i do czego serdecznie wszystkich zachęcam, to jestem przekonany, że i również notowania rządu urosną.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Mariusz Witczak, poseł Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry, panie pośle, witam.
Witam serdecznie, dzień dobry państwu.
Panie pośle, dzięki zwycięstwu Rafała Trzaskowskiego nastąpi domknięcie systemu, jak powiedział to Grzegorz Schetyna.
No, Grzegorz Schetyna miał na myśli warstwę funkcjonalną dotyczącą sprawnego działania państwa, dlatego że dzisiaj Andrzej Duda jest naczelnym blokerem trzeciej R P. Można powiedzieć, że jest tym człowiekiem, który naprawdę sprawnie sypie piach w tryby albo jeszcze sprawniej wkłada kij w szprychy. Blokuje bardzo pożyteczne reformy i jest, co smutne, takim przedłużeniem ducha klubu parlamentarnego PiSu w Sejmie czy w Senacie, a ściślej mówiąc w Sejmie. I wy, wy, Rafał Trzaskowski będzie gwarantem szybszego rozwoju Polski, będzie gwarantem realizacji.
Ale panie pośle, ale to zapytam tylko, a któreż to, któreż to reformy blokuje prezydent Duda? Któreż to reformy?
Andrzej Duda zablokował reformę o K R S-ie, Andrzej Duda zablokował reformę o Trybunale Konstytucyjnym, Andrzej Duda zablokował reformę dla Polonii, która wprowadzała głosowanie korespondencyjne powszechne, ale szczególnie zadbała o Polaków na stałe mieszkających za granicą. Andrzej Duda zapowiada, o tym pewnie będziemy jeszcze rozmawiali, blokowanie obniżki składki zdrowotnej. To, co jest przedmiotem wstydu i hańby PiSu po deformie, którą PiS wprowadził w ramach tak zwanego Polskiego Ładu o zgrozo, nazwanego Wielkiego Bałaganu Polskim Ładem, który uderzył w małych i średnich przedsiębiorców, uderzył w firmy rodzinne. Mógłbym długo jeszcze wymieniać rozmaite przedsięwzięcia, które blokuje Andrzej Duda, już nie mówiąc o blokowaniu ambasadorów, o blokowaniu ambasadorów przez długi czas w Kijowie, w Waszyngtonie nie mamy, mamy kierownika ambasady, nie mamy ambasada, ambasadora, gdzie się nie, do, gdzie nie przyłożyć, czy gdzie, gdzie by nie dotknąć, tam próbuje Andrzej Duda, jeżeli ma jakieś możliwości sprawcze, blokować i dlatego wybór Rafała Trzaskowskiego to będzie, to jest polska racja stanu, to jest przyspieszenie reform, to jest odblokowanie bardzo wielu obszarów, które są blokowane jeszcze starymi ustawami przez PiS.
Mhm. To panie pośle, chyba o tyle skutecznie Andrzej Duda ten piach sypie w wasze tryby, że bardzo krytycznie Polacy oceniają pracę rządu.
Mówię tutaj o interesie
Według C B O S trzydzieści cztery procent tylko ma pozytywny stosunek do, do ekipy premiera Tuska, negatywny czterdzieści procent respondentów. Coś chyba idzie nie tak, panie pośle.
Jeżeli chodzi o ocenę rządu, to jeżeli pan redaktor prześledzi różne fazy funkcjonowania różnych rządów, chociażby ostatnie osiem lat, to były,
To na tym etapie wszyscy mieli więcej zwolenników praktycznie niż przeciwników.
to nie, nie zawsze, panie redaktorze, bo zależy od czasu, od momentu.
No to właśnie ten moment, ponad rok po, po objęciu władzy, to, to zawsze raczej górka była niż dół.
Dzisiaj opinia publiczna Dzisiaj, nie, nie, to, to tego typu ocena nie jest wynikiem długofalowej oceny, bo respondentów nie pyta się, panie redaktorze, jak oceniasz po roku czy po czternastu, piętnastu miesiącach funkcjonowania rząd. To jest w jakimś sensie temperatura danego momentu, to jest fotografia jakiegoś momentu i jestem przekonany, że notowania rządu będą dużo wyższe, szczególnie po wyborach prezydenckich, jeżeli właśnie ruszą rozmaite reformy, bo notowania rządu w niektórych obszarach też są związane z hamowaniem czy blokowaniem reform przez Andrzeja Dudę, no bo nie ma rezultatu.
Czyli to wina prezydenta, że Polacy tak źle oceniają rząd, panie pośle? To wina prezydenta?
Nie, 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 nie ma rezultatu. Polacy są mądrym narodem i oceniają sprawczość rządu, a w niektórych obszarach nie ma tej sprawczości, dlatego że Andrzej Duda blokuje reformy. Jestem przekonany i mogę się z panem redaktorem założyć, że po wyborach prezydenckich, w momencie, w którym Rafał Trzaskowski zostanie prezydentem, w co głęboko wierzę i do czego serdecznie wszystkich zachęcam, to jestem przekonany, że i również notowania rządu urosną. Natomiast, panie redaktorze, no, rząd...
Może, możemy się założyć, że, panie pośle, to możemy się założyć, że w połowie roku co, będzie więcej zwolenników niż przeciwników, pan poseł uważa?
Natomiast jestem przekonany, że notowania rządu się po wyborach prezydenckich poprawią i poprawią się ze względu na...
Ale na tyle, że będzie więcej zwolenników niż przeciwników, panie pośle? Że to się zamieni?
Ale panie redaktorze, ja, ja dzisiaj...
Więcej będzie... No żebyśmy coś konkretnego przyjęli, no jakieś założenie konkretne, bo tak poprawią się to...
No właśnie przyjmujemy, przyjmujemy za konkret to, że notowania się poprawią. Jaki to będzie poziom poprawy? No ludzie oceniają różne resorty, różne decyzje, w różnym momencie oceniają sytuację dotyczącą kwestii rozwiązań ekonomicznych.
Mhm.
No, są różne temperatury.
No dobrze, to, to zostawmy tę ocenę rządu, panie pośle, to, to chciałem o deregulację zapytać, bo to jest jeden z istotnych elementów prac.
Jeżeli, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi, jeszcze raz chcę, jeszcze raz chcę podkreślić, jeżeli chodzi o ocenę rządu, jestem przekonany, że po wyborach prezydenckich, przy okazji prawdopodobnie też po rekonstrukcji rządu, panie redaktorze, bo rząd to nie jest taki organizm, który funkcjonuje w sposób bezwzględny.
Mhm.
W miejscach, w których należy poprawiać sprawczość, funkcjonalność rządu, dokonuje się albo rekonstrukcji, albo zmiany funkcjonowania organizacyjnego rządu. Ustawa o działach temu sprzyja i na to zezwala. W związku z tym też spodziewam się, że po wyborach prezydenckich nie dosyć, że będziemy mieli sprawniej funkcjonujące państwo, bo prezydent będzie włączał się w
No będzie mniejszy rząd. To premier zapowiedział, że będzie rząd mniejszy z pewnością, prawda?
To, to, to jestem też przekonany, że rekonstrukcja rządu jeszcze poprawi funkcjonalność i sprawczość niektórych obszarów którymi rząd zawiaduje.
Panie pośle, to tymczasem o deregulacji porozmawiajmy. Premier z, razem z szefem InPostu, panem Brzoską, stoją na czele tego procesu deregulacji. Pierwszy pakiet deregulacyjny to ma być ponad sto ustaw. Panie pośle, to to o tyle zaskakujące, że pan Brzoska przygotował tyle rozwiązań. Przez półtora roku niewiele więcej ustaw ten Sejm przyjął w ogóle, bo przyjął sto osiemdziesiąt ustaw, a teraz jakieś tempo. Przez dwa miesiące przygotowano projektów niemal tyle, ile przyjęliście przez półtora roku?
No to rozumiem, że pan redaktor chce pochwalić sprawność rządu, sprawność Komitetu Stałego, Komitetu Stałego Rady Ministrów.
No ta relacja mnie zastanawia, że, że albo tam strasznie wolno, albo tu strasznie szybko.
Uważam, że jest to powód do bardzo pozytywnej oceny.
Mhm.
Jest to powód do zadowolenia, dlatego że deregulacja to nie jest jakieś abstrakcyjne przedsięwzięcie, tylko to są rozwiązania, które bezpośrednio dotykają żywotnych problemów obywateli, w tym głównie małych i średnich przedsiębiorstw, ale w wielu obszarach dotyczą takiej wolności obywateli. Deregulacja to jest też zbudowanie sprawniejszego państwa, państwa, w którym obywatelom wolno więcej, szybciej, sprawniej. Mnie się marzy finał tej deregulacji taki, że obywatele będą mieli poczucie, że państwo służy obywatelom, że obywatel uzyskał prawdziwą przewagę nad urzędnikiem. No na przykład ustawa, której bardzo kibicuję, czyli tak zwana milcząca zgoda. Mamy przeważnie ustawowe trzydzieści dni na pod-, przeważnie statystycznie są różne decyzje, trzydzieści dni na podjęcie decyzji przez jakiś urząd.
Mhm.
W przypadku prawa budowlanego to jest sześćdziesiąt pięć dni. I tutaj czas jest rozciągany bezgranicznie w wielu miejscach, w wielu samorządach.
Czyli brak odpowiedzi będzie oznaczał zgodę.
Te procedury, te procedury nawet trwają trzy lata i to jest problem, który dotyczy szybkości funkcjonowania, uwolnienia szybkości funkcjonowania urzędów, ale też uwolnienia energii, nawet oszczędności Polek i Polaków, czyli ich zaangażowania w rozwój państwa.
Mhm.
Więc stwórzmy mechanizmy takie, które pozwolą wyrównywać szanse, zaangażować obywatel, energię obywateli w rozwój Polski. To się wszystkim będzie opłacało. Na końcu jestem zwolennikiem tego, żeby obywatel miał poczucie, że rządzi urzędnikiem, a nie urzędnik obywatelem.
A kiedy, panie pośle, takie poczucie będzie miał obywatel? Kadencji do tego trzeba więcej?
Daję przykład, daję przykład. Deregulacja temu służy, deregulacja temu sprzyja.
Mhm. A na ile to jest proces rozciągnięty?
To nie jest oczywiście bezwzględny, to nie, to nie jest, deregulacja to jest dopiero narzędzie do stworzenia nowej kultury funkcjonowania urzędów i nowej kultury funkcjonowania procesu sprawczego, decyzyjnego.
To jest do końca kadencji, czy to jest obliczone na dwie kadencje?
To jest też ułatwienie przedsiębiorcom czy obywatelom życia, ale to jest również rezygnacja z bardzo wielu, które wynikają z pewnej tradycji czy z historii bardzo wielu absurdów, które niepotrzebnie generują koszty przedsiębiorcom czy obywatelom, bo pewne rzeczy można już dzisiaj w rzeczywistości nowoczesnej uprościć czy je załatwiać inną drogą niż ta, która jest proponowana w ustawach. I dałem celowo przykład milczącej zgody, no bo tutaj mówimy o sytuacji, w której jeżeli w ciągu trzydziestu dni nie zostanie rozstrzygnięta decyzja, to ona automatycznie jest rozstrzygnięta na korzyść obywateli. To stworzy ogromne korzyści w funkcjonowaniu polskiego społeczeństwa w różnych dziedzinach życia, dlatego że będą musieli się urzędnicy zmobilizować i szybciej podejmować decyzje albo sobie robić selekcję spraw łatwych, trudnych, ale to w znaczny sposób odblokuje, odblokuje funkcjonowanie różnych dziedzin, w tym prawa budowlanego. Ja jestem zwolennikiem, żeby te zasady.
No panie pośle, samorządami zarządza głównie Platforma Obywatelska, to, to, to też yy, włodarzy miast, w których rządzi Platforma, yy, trzeba by było pogonić też wcześniej, żeby się wzięli do działania, bo, bo to przecież wy głównie rządzicie w samorządach.
To nie jest, panie redaktorze, temat polityczny. On jest tematem dotyczącym funkcjonowania administracji, administracji samorządowej, administracji centralnej, innych urzędów, też pewnych przyzwyczajeń czy nawyków, które zostały w urzędach zrealizowane.
Mhm.
I bardzo często mówimy o urzędnikach, którzy funkcjonują na podstawie przepisów mających piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat. I mówimy też o urzędnikach, którzy zbudowali pewne nawyki na przestrzeni różnych włodarzy z różnych partii czy z różnych środowisk. I tego nie należy łączyć z jakimś momentem, w którym ktoś sprawuje władzę, bo taka jest natura niektórych przepisów i ustaw, które dają takie, a nie inne możliwości urzędnikom i nie zawsze jest to do wyplenienia.
Okej. Panie pośle,
Dlatego deregulacja będzie, panie redaktorze, temu służyła. Ja jestem gorącym fanem. Ja powiem panu więcej. Było wiele podejść do deregulacji. Ja mam długi staż parlamentarny i ja nie jestem krytyczny.
no ja też kojarzę tak, takich podejść wiele, że, że też komisje Przyjazne Państwo tylko wspomnimy za, za waszych rządów, prawda?
No dlatego, dlatego jakby pan mi dał skończyć, panie redaktorze, to właśnie chciałem to powiedzieć, że ja nie jestem bezkrytyczny wobec powodzenia różnych przedsięwzięć deregulacyjnych, nawet wtedy, kiedy sprawowaliśmy władzę lata temu.
Mhm.
Nie wszystkie rzeczy udało się zrobić, natomiast wiem jedno, że jeżeli jest energia, zgoda polityczna, jeżeli politycy sobie zakładają sami sobie pewne zobowiązania, to z tych zobowiązań będą rozliczani. Więc ja się cieszę właśnie z tego typu klimatu, który został zbudowany. Lepiej, że politycy mówią,
O, to ja w tej sprawie, panie pośle, to ja w tej sprawie jeszcze na koniec radiowej części chciałem właśnie, jeżeli chodzi o zobowiązania polityków i rozliczenia, bo za chwilę mamy, w sobotę dokładnie, pięćset dni rządu. Yy, więc chciałem zapytać, z tych konkretów na sto dni to już chyba z, z dziewięćdziesiąt dziewięć musi być co najmniej, panie pośle, zrealizowanych, rozumiem, tak? Jeżeli władza się zobowiązała. Ile, panie pośle, jest zrealizowanych? Po pięciuset dniach z tych na sto dni obietnic.
doceniam poczucie, doceniam poczucie humoru pana redaktora.
Dziękuję.
My zrealizowaliśmy i rozpoczęliśmy pracę nad bardzo wieloma obszarami i rozliczaliśmy już bardzo wiele obietnic, które zostały, które zostały zrealizowane.
Ale ile zrealizowaliście, panie pośle, na pięćset dni?
Natomiast wracam do tego, o czym wcześniej mówiliśmy. Niestety polegliśmy w bardzo wielu obszarach jeżeli chodzi o współpracę z prezydentem. Bardzo dużo spraw byłoby odblokowanych wtedy, kiedy by Andrzej Duda współpracował z większością parlamentarną, bo to nawet nie chodzi o Platformę Obywatelską czy o konkretnego premiera, ale chodzi o obowiązki premiera w ramach współpracy z większością parlamentarną, czyli krótko mówiąc z emanacją woli Polek i Polaków.
Mhm.
I dlatego jestem przekonany, że również w tych wszystkich dziedzinach, w których nie zawsze koalicyjnie udało nam się ustalić rozwiązania, które my deklarowaliśmy jako Koalicja Obywatelska, bo to też jest natura, natura zobowiązań, które wynikają, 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 wynikają.
Nie, to deklarował premier w expose. To deklarował premier jako, jako lider koalicji.
To też jest natura rozwiązań z jednej strony Koalicji Obywatelskiej, a z drugiej strony też ustaleń koalicyjnych w toku prac czy w toku prac nad różnymi rozwiązaniami, więc nie daje się tego zrobić w sposób taki idealny, jakby można było to robić po pierwsze wtedy, kiedy by prezydent nie przeszkadzał, konkludując, i po drugie wtedy, kiedy byśmy samodzielnie sprawowali władzę jako Koalicja Obywatelska.
Mhm. Mhm. To, to ja tylko, panie pośle, do, doprecyzując panu posłowi, naszym słuchaczom, powiem tylko, że
Więc my w ramach tych, w ramach tych problemów, panie redaktorze, radzimy sobie dobrze, natomiast radykalne przyspieszenie nastąpi po wyborach prezydenckich. To jest ten moment na przyspieszenie, w ogóle mógłbym wylansować takie hasło yy, przyspieszamy po wyborach prezydenckich.
to ja tylko tak, żeby domknąć ten wątek, powiem, że na stronie Koalicji Obywatelskiej, to nie moje wyliczenia, tylko Koalicji Obywatelskiej, na stronie Koalicji Obywatelskiej zaznaczono na zielono trzydzieści dwa ze stu konkretów. trzydzieści dwa na pięćset dni, to tak powiedziałbym, panie pośle,
Biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę kilka podmiotów tworzących koalicję i blokowanie Andrzeja Dudy różnych spraw, to uważam, że to jest i tak bardzo dobry wynik.
średnio. No, wy tam też tak na, na niektóre yy, tak są delikatnie naciągane, jak na przykład likwidacja Rady Mediów Narodowych tam jest <laughs> zaliczona jako, jako spełniona, no ale to już mało ważne. Panie pośle, kończymy radiową.
No nie jesteśmy, no, no w tym sensie, że porządkujemy kwestię zawłaszczania mediów po poprzednim rządzie i przywracamy media obywatelom, natomiast my zlikwidujemy Radę Mediów, bo to trzeba ustawowo, jak będzie, jak będzie nowy prezydent, panie redaktorze.
Tak, porządkujemy kwestię zawłaszczania, to jest dobre określenie, panie pośle. Porządkujemy kwestię zawłaszczania.
Więc mieliśmy sytuację absolutnie chorą, jeżeli chodzi o zawłaszczanie przestrzeni medialnej. Udało się w praktyczny sposób bardzo wiele problemów rozwiązać, nawet jeżeli ustawowo ich nie zrealizowaliśmy, czyli pragmatyka sprawowania rządów też ma swoje znaczenie i to też się zrealizowało.
Mhm. Panie pośle, a wy nie zawłaszczyliście mediów publicznych? Wy nie zawłaszczyliście publicznych mediów? Czy, czy Platforma nie zawłaszczyła publicznych mediów?
W żaden sposób nie. No pan redaktor raczy sobie żartować. A gdzie pan widzi paski propagandowe, gdzie pan redaktor widzi e, obcinanie e, wystąpień, e, czy w ogóle nietransmitowanie wystąpień partii opozycyjnych?
Nie.
Nie był pan w stanie zobaczyć w mediach publicznych wystąpienia Donalda Tuska w telewizji T V P Info za czasów Kurskiego, za czasów PiSu. Natomiast dzisiaj spokojnie zobaczy pan relację marszu dwunastego kwietnia w T V P Info, zobaczy pan wystąpienie Kaczyńskiego, Smoleńskiej, jeżeli występuje.
To wszystko pan dzisiaj ma i w tym sensie media również włączyły aktywnie możliwość funkcjonowania partii opozycyjnych. Myśmy tego nie doświadczali. Ja byłem posłem przez dwie kadencje PiSu, ale też byłem i wcześniej, więc mam porównanie i wiem, co zrobił Kurski z mediami, co zrobił PiS. PiS po prostu zrobił budę propagandową i wprowadził politykę pas, pas.
Ja, ja nie tyle bronię tamtych mediów publicznych, tylko, tylko chciałem powiedzieć, że teraz też niekoniecznie wygląda to idealnie.
Proszę?
Mówię, że ja nie tyle bronię tamtych mediów publicznych, co mam zastrzeżenia do, do samego stylu przejmowania chociażby mediów, do tego, na jakich zasadach to się odbywało, panie pośle.
Proszę? Aha, czyli pan redaktor chciałby, żeby ten styl polegał na tym, że dalej PiS, że dalej PiS ma media publiczne, tak?
Żeby się działo wszystko zgodnie z prawem. Tak, tak sobie... No takim jestem idealistą, że, że chciałbym, żeby się odbywało zgodnie z prawem różne rzeczy w kraju.
Że chciałby pan, no bo praktyka byłaby taka, że gdyby media nie zostały inteligentnie zreformowane i gdyby nie były poddane reformie, to dalej Kurski albo kurskopodobny twór byłby realizatorem mediów, czyli Kaczyński miałby nie tylko media te, które dzisiaj ma, ale miałby jeszcze media publiczne. No to taki byłby efekt. Tu jest zero-jedynkowe rozstrzygnięcie, nie ma innego. Andrzej Duda nie pozwalał na żadne inne reformy, dlatego że jak wcześniej sobie już kilkukrotnie powiedzieliśmy, jest przedłużeniem ducha, myśli i potrzeb PiSu.
Panie pośle, stawiamy kropkę, kończymy radiową część Sedna Sprawy. Krótka internetowa dogrywka jeszcze przed nami. Mariusz Witczak z Koalicji Obywatelskiej dzisiaj jest gościem Radia Plus.
Dzięki.
Radio Plus. Sedno Sprawy.
Mariusz Witczak cały czas jest z nami. Panie pośle, chciałem zapytać teraz o zadłużenie, jakie mamy. To też wpisuje się niejako w ocenę działań rządów, to co mówiłem, jeżeli chodzi o badania C B O S. No, deficyt finansów publicznych wynosi w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sześć przecinek sześć procent P K B, dług publiczny wzrósł do ponad pięćdziesiąt pięć procent P K B, nominalnie to już ponad dwa biliony złotych. Czy nie za szybko, panie pośle, to postępuje? Zdaję sobie sprawę, że to w dużej mierze obronność stoi za tym, że tak się zadłużamy i potężne potrzeby przekazania aż pięć procent P K B na obronność i tutaj y, trudno oczywiście polemizować y, z takimi rozwiązaniami, ale czy naprawdę y, to tempo zadłużania y, nie jest już niebezpieczne, panie pośle?
No, największe tempo zadłużenia zorganizowało nam osiem lat rządów PiSu, dlatego że wtedy zagregowane zadłużenie grubo przekroczyło siedemset miliardów złotych. Przeżyliśmy najbardziej dotkliwą i straszną inflację, która drenowała oszczędności Polek i Polaków. I wtedy mieliśmy do czynienia z wyciekaniem pieniędzy na prawo i na lewo, co dzisiaj jest przedmiotem rozmaitych rozliczeń i postępowań prokuratorskich.
A to co się dzieje, że teraz tych pieniędzy nie ma, panie pośle, że trzeba tak się zadłużać?
To, co się nam udało zrobić, to to, co się udało nam zrobić, to skonsolidować finanse publiczne, włączyć do deficytu część pieniędzy ukrywanych przez PiS, przez Mateusza Morawieckiego po kątach, dlatego że Cała tarcza pandemiczna, ta tarcza, która wypłacała pieniądze, była finansowana poza deficytem budżetu i poza, może nawet nie cała, ale lwia jej część <clears throat> była niewykazywana.
Dlaczego ich teraz nie ma, jeżeli nie wyciekają? Mhm.
My zaczęliśmy, my ujawniliśmy w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i piąty część pieniędzy, które spłacamy już w sensie jawnym, które są wynikiem wydatków na wsparcie dla gospodarki zarządów PiSu, więc to po pierwsze, więc dlatego tak to wygląda. Natomiast to, co nam się udało zrobić, to zbić, panie redaktorze, szanowni państwo, inflację i przede wszystkim zarządów PiSu, PiSu sprzedawaliśmy najdroższe obligacje. One się kręciły wokół dziewięciu procent, a chcę powiedzieć, że to jest bardzo szkodliwe, bo akurat w tym przypadku droga obligacja to znaczy, że dużo płacimy za pieniądze, które pożyczamy.
Nie, no jasne, tak. No potem obsługa długu, tak.
dziewięć procent. My dzisiaj jesteśmy w stanie dużo taniej pozyskiwać pieniądze, już nie mówiąc o tym, że odblokowaliśmy K P O, środki unijne, czyli zasilamy gospodarkę. I w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, cały rok rządów PiSu, no bo przecież dopiero trzynastego grudnia formalnie władzę przejęliśmy, to cały rząd, cały rok rządów PiSu szorował wokół zera wzrostu gospodarczego, szorował po dnie. My dzisiaj przebijamy grubo ponad trzy i pół procent wzrostu gospodarczego z szansą i z opcją na cztery procent. Jesteśmy pod tym względem wyceniani przez niezależne agencje europejskie i światowe jako jeden z liderów wzrostu gospodarczego. Więc będziemy oczywiście spłacać wszystkie długi po PiSie i wszystkie problemy rozwiązywać zgodnie ze wzrostem gospodarki.
Panie pośle, ale, ale, no, nie, no, ale bez przesady, no te długi są teraz większe. Te długi są teraz większe, panie pośle. No pan powiedział o ośmiu latach tamtych zagregowanych, a, a teraz no, no, no mamy deficyt rocznie ponad dwieście miliardów. To, to jednak y, chyba jednak, panie pośle.
One nie są większe, panie redaktorze. No, no, jeszcze raz tłumaczę, że nie są większe, dlatego że my w tego typu deficycie, o który pan mówi, musieliśmy ujawnić pieniądze, które spłacamy również po PiSie. O tym wcześniej mówiłem. Na tym polega również uczciwe pokazanie zadłużenia, które było ukrywane, które nie było ujawniane i tak ono było na przykład dla Komisji Europejskiej widoczne. Więc my te pieniądze ujawniamy. Natomiast jeżeli idzie o obronność, to myśmy jeszcze jedną rzecz załatwili, przekonując wszystkie państwa europejskie, mianowicie wydatki na obronność nie będą wliczane do deficytu bieżącego. I to jest też większy sukces, bo to nam też pozwoli w inny sposób zarządzać finansami publicznymi.
Czyli będą ukrywane, jak rozumiem, prawda? Tak można też powiedzieć.
Nie.
No nie będą wliczane, bo tamte nie były wliczane i to, to była wada, a tu nie będą wliczane i to jest atut.
Nie, nie, ale to... Nie, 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 moment. Ja muszę teraz wytłumaczyć, bo to jest nieuczciwe to, co pan zrobił teraz. One wtedy nie były ujawniane, a powinny być ujawniane, a dzisiaj będą oficjalnie, nie będą, Jeszcze proszę dać mi skończyć.
Znaczy one jawne były, bo Unia Europejska je liczyła przecież, panie pośle.
Mhm. One teraz oficjalnie nie będą wliczane do deficytu. Taka jest zgoda państw Unii Europejskiej. One będą widoczne, ale nie będą wliczane te wydatki na obronność do deficytu, bo taka jest decyzja wszystkich państw członkowskich Unii Europejskiej, czyli my na tyle luzujemy możliwości kredytowe, które też będą zasilane jeszcze w inny sposób przez fundusze unijne i przez remilitaryzację rozmaitych dziedzin produkcyjnych w Europie, czy remilitaryzację przemysłu europejskiego. One też będą oczywiście odrabiały te straty. Natomiast to jest dobre rozwiązanie, żeby akurat kwestie obronności nie były wliczane, bo my nie wiemy, jakie ze względu na zagrożenie geopolityczne, jakie będziemy mieli potrzeby dotyczące wydatkowania pieniędzy na zbrojenie.
Nie, no jasne, rozumiem, panie pośle, no chodzi o procedurę nadmiernego deficytu, no żeby nie było to ograniczone.
Wydaje się,
Jasne, zdaję sobie sprawę. Bardzo dziękuję za rozmowę. Mariusz Witczak, Koalicja Obywatelska, to dzisiaj gość Sedna Sprawy.
Dziękuję.
Dobrego dnia panu posłowi życzę, bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Państwu życzę też udanego dnia, do zobaczenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.